Siemaneczko, no cześć, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale i dzisiejszy odcinek będzie najbardziej wybuchowym odcinkiem na moim kanale, a może i nawet na całym YouTubie. Dlaczego? No słuchajcie, no jakiś czas temu prezentowałem wam datapaka autorstwa Kalendarz 2, w którym mogliście zobaczyć 71 różnych rodzajów TNT, dokładnie, do Minecrafta. Ale niestety jednego TNT nie sprawdziliśmy, ponieważ Minecraft nam skraszował, komputer mi się zjarał, wybuchł, no i słuchajcie, jest to TNT o nazwie Black Hole TNT. No i teraz słuchajcie, przeprowadziłem kilka testów, to TNT już mi działa. Mniej więcej gdzieś po 15-20 minutach widzę efekty eksplozji, więc słuchajcie, no wy oczywiście będziecie mieli tutaj przyspieszone tempo, po prostu jak to będzie wybuchać. Ale mam taki pomysł, żeby wysadzić swój świat MEA. Dokładnie, wysadzimy, słuchajcie, pierwszą bazę Homera. Zobaczymy, jaki tutaj będzie potężny krater po tej eksplozji. Wysadzimy również Nether, jestem ciekaw, jak w Netherze zachowa się to TNT. Wysadzimy również Kres i pytanie, czy całą wyspę w Kresie uda się zniszczyć za pomocą jednego TNT oraz na końcu, słuchajcie, polecimy do bazy numer 5, do bazy, w której jest potężna kopuła. No i słuchajcie, zobaczymy, postawimy na samym środku to TNT i zobaczymy, jakie będą efekty. Więc słuchajcie, no dzisiaj będzie wybuchowo, będzie się troszkę działo, więc zapraszam do oglądania. Możecie zostawić łapeczkę w górę, słuchajcie, bardzo mi to poprawia humorek, no i po prostu aż tak fajnie się na serduchu robi, jak widzę, że tych łapek jest dużo. Więc słuchajcie, no dobrze, ostatnio kotki zwiększyły mi trochę oglądalność, więc weźmy sobie, zespawnujmy tutaj trochę kotów. Dokładnie tak, proszę bardzo, jajo, o tak, miałem je nakarmić, więc kotki, macie też tutaj ciastka. Dobra, proszę bardzo, no wywiązuję się tutaj z obietnicy, wbiliście naprawdę fajne wyświetlenia, więc koteczki, proszę bardzo, jedzcie sobie tutaj, no, grzeczne kotki, dobra, okej. No dobra, słuchajcie, w takim razie myślę, że pora wysadzić właśnie pierwszą bazę, czyli bazę Homera. No i zobaczcie, no baza wygląda w taki sposób bardzo, bardzo ładnie. Jestem ciekaw rzeczywiście, jakie będą tego efekty. Więc panie i panowie, zapraszam was do oglądania, a ja tymczasem, słuchajcie, stawiam TNT, no i będę musiał troszkę poczekać. Okej, no to śmigamy.
No dobra, słuchajcie, siemanko, witam was po przerwie 15-20 minutowej gdzieś mniej więcej. Stoję teraz właśnie na krawędzi potężnego, ogromnego krateru, zobaczcie. No i coś mi się wydaje, słuchajcie, że moja baza tego nie przetrwała. Takie mam wrażenie, bo pizgnęło naprawdę mocno i szczerze mówiąc nie spodziewałem się, że tak mocno pizgnie. I uwaga, obracam się. Łapeczka zostawiona, słuchajcie, zostawiliście łapeczkę. Uwaga, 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 uwaga. <laughs> No patrzcie na to, patrzcie na to! <laughs> Ja cię kręcę. Widzicie ten krater? No widzicie ten krater, no jest on ogromny, jest on potężny i powiem wam, że bardzo mało rzeczy tutaj przetrwało. No z pewnością centrum mojej bazy nie przetrwało, jak widzicie, zniknął. Nie ma tutaj bedrocka nawet, zobaczcie, bedrock również eksplodował. No i mamy potężny krater, o jakiej średnicy? No słuchajcie, policzymy sobie to później. Tak czy inaczej, no jest to naprawdę ogromne, jest to naprawdę ogromne i kalendarz, gratulacje za stworzenie tak potężnego TNT. No takiego TNT jeszcze społeczność Minecrafta z pewnością nie widziała. No rzeczywiście ma moc, słuchajcie. No 15 minut gdzieś mniej więcej mi się to teraz ładowało. O dziwo przeszło. Wcześniej na odcinku nie chciało mi się to nagrać, odcinkiem z TNT, do którego również was zapraszam. No i słuchajcie, no cóż, no, mamy potężny krater. Punkt renesansu, zobaczcie, przetrwał. Tam daleko jest punkt renesansu. Oraz tam jeszcze mamy, słuchajcie, Excalibur. Excalibur, który też na szczęście tutaj jeszcze przetrwał, bo te dwa obiekty są dość daleko, no oddalone są po prostu od bazy. No i cóż, no jak widzicie, krater jest, potężny krater. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się aż tak dużego efektu. No ale rzeczywiście kalendarz miał rację, że pole widzenia jest tutaj potrzebne 32 aż. Mam teraz maksymalne pole widzenia. No i słuchajcie, no jest to rzeczywiście moc. <laughs> No nie wiem co powiedzieć, no wygląda to zabawnie, słuchajcie. No i co, no nie ma co tracić czasu. Śmigamy teraz do drugiej lokacji, a drugą lokacją, słuchajcie, będzie Nether. Jak będzie wyglądać Nether po tak potężnej eksplozji? No cóż, przekonamy się już za chwilę, więc zapraszam do oglądania. No wygląda to spektakularnie, co? Ha! Okej, śmigamy do Netheru. No dobra, słuchajcie, jesteśmy w Netherze, a dokładnie w Villa Greta, dokładnie w mojej willi netherowej. No i słuchajcie, śmigamy sobie teraz do Lives King, ponieważ to właśnie tam zdetonujemy najmocniejszy TNT w Minecrafcie. Proszę bardzo, wieża, nie Lives King, tylko Tower of Kings, przecież Roxu. To jest Tower of Kings, dokładnie tak wygląda moja wieża w Netherze, proszę bardzo, która jednocześnie jest również stacją kolejek. O Boże, i wszystko to, co było budowane na Survivalu, zaraz po prostu zniknie.
Roxu, jak tak możesz niszczyć, bezcześcić swój świat w Minecrafcie? No cóż, słuchajcie, no wydaje mi się, że tutaj <laughs> efekty eksplozji będą najciekawsze, a poza tym chciałem to po prostu zrobić. No dobrze, w takim razie mamy tutaj mgłę, więc niestety nawet jak mam włączone 32 czanki zasięg widzenia, no to nie za wiele będziemy tutaj widzieć. Podejrzewam, że znajdziemy się w potężnej pustce, jak wysadzimy to TNT, no ale zobaczymy, słuchajcie, więc panie i panowie, zapraszam do oglądania. No dobra, słuchajcie, musiałem ponownie przejść przez portal do Netheru, ponieważ coś mi się skraszowało, popsuło i jeszcze raz musiałem tutaj śmignąć, ale panie i panowie, no doczekałem się. Zniszczyłem cały swój Nether i proszę bardzo, no nie ma Nethera. No nie ma Nethera, był Nether, nie ma Nethera. Ale tak naprawdę, słuchajcie, na poważnie, teraz trzeba polecieć prawdopodobnie do którejś ściany, ponieważ mamy tutaj mgłę w Netherze i po prostu nie widzimy w całości tego krateru, więc czekajcie, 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 jak to będzie wyglądać, okej, dobra, lecę cały czas, zobaczcie. Cały czas śmigam. Okej, jest! No dobra. Wow, patrzcie jak trafiłem, mamy tutaj kolejkę do moich kolejnych baz. No i cóż, no nie spodziewałem się niczego innego tak naprawdę niż ogromnego, potężnego krateru, zobaczcie, który naprawdę wygląda jak koniec świata. Patrzcie jak to wygląda tutaj. Zobaczcie, idziemy, idziemy, no koniec świata. No na razie, pigmenie, no cześć. No i spadł, słuchajcie, spadł w przepaść na końcu świata. No dobra, a góra, jak wygląda góra? No, wygląda dokładnie tak samo, ale wlećmy sobie na samą górę i zobaczmy, jak to wygląda. No słuchajcie, tak wygląda zniszczony Nether największym TNT w Minecrafcie ever, więc panie i panowie, no niestety, ale nie róbcie tego w domu. Nie róbcie tego w domu, bo stracicie swój Nether. <laughs> Dobra, słuchajcie, game mode Spectator. No i polecimy sobie troszkę, zobaczymy, jak to się prezentuje. No spoko, nie ma tutaj żadnych latających ghastów. Jeszcze tutaj nie zdążyły wylecieć. No ale cóż, no zobaczcie, no potężny krater, zobaczmy, jaki on jest duży, przelecimy sobie tak dookoła i zobaczymy, kiedy wylądujemy z powrotem przy naszej kolejce. Okej, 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 jeszcze jej nie ma. Jeszcze jej nie ma.
No, jest. No dobra, słuchajcie, no krater oczywiście wielkości takiej samej jak poprzednio, no ale musicie przyznać, że to wygląda całkiem nieźle. Jakbym miał budować jakąś serię Minecraft fabularną, no to proszę bardzo, jeśli miałbym budować kraniec świata, to już wiem, jakie TNT wykorzystać, bo to wygląda naprawdę fajnie. Zobaczcie, to wygląda naprawdę dobrze. No. <laughs> No był Nether, nie ma Nethera. No dobra, słuchajcie, w takim razie teraz lecimy do kresu. Bazę numer 5 zostawimy sobie na koniec. Zobaczymy, czy uda się wysadzić całą wyspę kresu. No jestem tego ciekaw. Jeśli zaznaczcie w karcie na ankiecie wasze zdanie. Jeśli tak, zaznaczcie tak, jeśli nie, zaznaczcie nie. No i zobaczymy, co sądzicie. No dobra, ja wam jeszcze nie mówię, co ja myślę, ale myślę, że już jestem pewien, jak to będzie wszystko wyglądać. Więc panie i panowie, śmigamy teraz do kresu. No jak widzicie, z Netheru za dużo tutaj nie zostało. No dobra, panie i panowie, no przyszedł czas najwyższy zgładzić całą wyspę kresu. No jestem ciekaw, czy to się powiedzie, słuchajcie. Zobaczymy, przekonamy się. Mamy już dużo TNT. O nie, wypuściłem swoją pochodnię. Elegancko. No i słuchajcie, no cóż, gdzie położymy to TNT? Gdzieś tutaj na środku, no nie ma co kombinować. Jestem ciekaw, czy cała wyspa, słuchajcie, kresu zniknie. <laughs> No jest ona spora, ale wydaje mi się, że ten krater... Wydaje mi się, że ten krater będzie większy niż ta wyspa. Tak czy inaczej, tam jeszcze mamy stację, słuchajcie, kosmiczną, więc zobaczymy, czy ona wybuchnie. No i co? No i panie i panowie, no. Zapraszam do oglądania. <laughs> Wiecie co to jest? No wiecie co to jest. No może niektórzy z was nie wiedzą, nie będę się wcale w sumie dziwić. Jest to moja stacja kosmiczna, słuchajcie, wybudowana w 100% na survivalu w świecie MEA. No ale to co najciekawsze, słuchajcie, to ta stacja jest bardzo blisko naszej kresowej wyspy, więc panie i panowie, powinniśmy iść gdzieś tutaj, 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 tutaj i dojść do swojej wyspy. Ale jak widzicie, niestety droga się kończy. Ale wiecie co? Co tam jest? Patrzcie.
Co to jest? Co to jest? Dobra, jest smok endu, słuchajcie. No nie mówcie, że to jest... To jest, słuchajcie, portal! Portal w kresie. <laughs> Ale czemu to przetrwało? Dlaczego? Co jest grane, słuchajcie, no nie ma całej wyspy, kompletnie wyspa zniknęła, jak widzicie. TNT sobie poradziło, no bardzo dobrze sobie poradziło, ponieważ zniszczyło mi całą wyspę w kresie. No tego jeszcze, słuchajcie, w Minecrafcie nie było, żeby całą wyspę w kresie zniszczyć, a przynajmniej na moim kanale tego jeszcze nie było. Za pomocą tylko i wyłącznie jednego TNT, więc panie i panowie, najmocniejszy TNT w Minecrafcie tak właśnie działa, ale dlaczego ostały się tylko te trzy bloki? Czemu nie ma reszty portalu, który przecież też jest zbudowany z bedrocka? Czemu nie ma wież z obsydianu, na których też jest bedrock? No słuchajcie, no jest to proste pytanie, po prostu zniknęły, wybuchły. Ale ten portal również powinien wybuchnąć, więc nie mam pojęcia, słuchajcie, co tutaj się stało. Cześć, smoczku, no nie masz swojego domu, o, no bardzo przykro. No czemu w ogóle ty żyjesz? Ja cię przecież zabijałem w MEA. No słuchajcie, smok się odrodził. Minecraft, zbagowany Minecraft, więc widzicie, nawet nie musiałem tutaj kryształów kresu tworzyć, żeby smok mi się odrodził. Tak czy inaczej, słuchajcie, no cóż, spodziewałem się rzeczywiście takiej eksplozji, że zniknie nam tutaj cały kres. Na szczęście ostała się tutaj stacja kosmiczna. Mogę wam pokazać, jak ona wygląda, bo jestem z niej naprawdę bardzo dumny. Jest to jeden z moich ulubionych projektów. Zbudowana jest z większości ze śniegu oraz z niebieskiej wełny, proszę bardzo. No i ze szkła oczywiście. Jeśli chcecie zobaczyć, jak budowałem tę stację, jak ona wygląda w środku, no to zapraszam do odcinka MEA. Wystarczy, że wpiszecie RoxMb stacja kosmiczna i z pewnością wam się pojawi odcinek. Okej, teraz zobaczcie, mamy tutaj miejsce do spawnowania się endermanów. Czy w MEA miałem też farmę endermanów? Nie, chyba nie miałem farmy endermanów w MEA. Chociaż, kurczę, czy ja nie miałem farmy endermanów w MEA? Chyba nie. Chyba jednak nie. No dobra, słuchajcie, w takim razie, no była wyspa, nie ma wyspy. <laughs> Efekt naprawdę ciekawy, interesujący. Wybuchło tutaj kompletnie wszystko, ale co się stanie, słuchajcie, w piątej bazie? No podejrzewam, że też będziemy mieli do czynienia z potężnym kraterem, ale jestem ciekaw, czy wysadzi on nam całą bazę. To TNT. Szalone TNT. Czarna dziura. Okej, dobra. No to śmigamy w takim razie do bazy numer 5. Okej. No i proszę bardzo, jesteśmy w mojej piątej bazie, która będzie już ostatnim miejscem eksplozji naszego TNT. Słuchajcie, gdzie wysadzimy sobie TNT? No oczywiście w kopule, no bo gdzie by indziej. A, świat cóż, no co tutaj mogło się zmienić? Komputer jest, proszę bardzo, drzewko jest, pałac jest, no i oczywiście kopuła również powinna być, więc słuchajcie, no śmigamy zaraz do kopuły. Jeśli nie widzieliście komputera, to obejrzcie ten odcinek, ponieważ no ja dzisiaj chyba już bym tego tutaj nie zbudował. Czemu tutaj jest woda? O Boże, co się tu stało?
Dlaczego tu jest woda? Ej, powiem wam, że ten świat jest naprawdę jakiś mega zbagowany tutaj, mam wrażenie. Nie wiem, dlaczego tutaj jest woda, ale wszystko się popsuło. Dobra, słuchajcie, w takim razie śmigamy, śmigamy, śmigamy do naszej kopuły. No i tutaj wysadzimy sobie nasze TNT, więc słuchajcie, no będzie się działo. Boże święty, co ja się tutaj nakopałem, żeby tę kopułę zbudować, to jest masakra. A jak sobie teraz przypominam, to naprawdę, no sieka, po prostu sieka. No dobrze, w takim razie, panie i panowie, tutaj zostawimy sobie TNT, które zaraz eksploduje, więc zapraszam do oglądania.
No cześć, witam was po 25 minutach, słuchajcie, od wysadzenia tak naprawdę mojej bazy. No uwierzcie mi, że teraz mój komputer naprawdę się zjarał, bo tutaj najdłużej ten wybuch trwał. No i panie i panowie, proszę bardzo, tak wygląda moja baza numer 5. Nie ma tutaj, słuchajcie, śladu tak naprawdę po kopule, ale jest ślad po smoku, dokładnie. Zobaczcie, tam jest smok, no i za chwilę wam coś pokażę, ponieważ tam jest taki urwany teren. Nie chciałem wam tego pokazywać, no ale nie udało się, słuchajcie, tego nie pokazać, więc zaraz zobaczycie. No ale słuchajcie, przetrwała Horsama, czyli miasto, które trwa wiecznie i trwać będzie, z któregoś tam odcinka MEA i oczywiście Hala Sław. Zobaczmy, czy mechanizm cały czas działa. Czekajcie, dodajmy sobie tu jakiś bloczek, okej. Ojej, chyba nie działa. <laughs> Chyba jednak nie działa, ale czekajcie, wydawało mi się, że tutaj ten mechanizm odpalało się na dwa. Na dwie T. Czekajcie, coś trzeba jeszcze było zrobić. Coś tu jeszcze trzeba było zrobić, ale co? Nie pamiętam, ej, co tu jeszcze trzeba było zrobić? Wydaje mi się, że tylko jedną rzecz rzucić. Tutaj nie. No chyba nie działa, słuchajcie. No ale sprawdzimy, dlaczego nie działa? No sprawdzimy, czekajcie. No czy tu... O, tak, dobra, no to teraz na pewno nie zadziała. Tak czy inaczej, tutaj jeszcze czerwony proszek. O, tutaj jeszcze skądś szło. Czekajcie. Nie, to idzie tylko do tłoków. No dobra, słuchajcie, Hala Sław. Oczywiście wszyscy wiemy, czym jest Hala Sław. No tak tylko mówię, ale podejrzewam, że już większość z was nie wie, no bo jak kręciłem MEA, to miałem niecałe chyba 100 tysięcy subskrypcji nawet, więc słuchajcie, no to jest Hala Sław. Tutaj mamy Halę Sław i to są osoby, które pomogły mi w tworzeniu tej serii tak naprawdę. Również biorący udział w konkursie, tutaj chyba nawet Tomekron miał pomysł na dywan na przykład w pierwszym domku w mojej bazie. No słuchajcie, no te niki są naprawdę mi znane, te niki kojarzę cały czas. O ja cię kręcę. No dobra, słuchajcie, i tutaj mamy jeszcze, słuchajcie, wszystkie tak naprawdę budowle. Nie, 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 tutaj są, zobaczcie, wszystkie odcinki wypisane. Tytułu wszystkich odcinków MEA, więc mamy tutaj tabliczki. No i skończyło się oczywiście na odcinku numer 100, dokładnie tak. No i tutaj mamy, słuchajcie, jeszcze halę Aleję Sław. Za Aleję Sław, kurczę, co tam było? Coś więcej niż wygrana chyba w konkursie. Nie pamiętam dokładnie. A tutaj mamy hala... Tu jest Hala Sław, przepraszam bardzo. O Jezu, tam jest Hala Zasłużonych. No patrzcie, Damian Fil wymyślił konkurs na dywan, znaczy wymyślił dywan. Damian Fil 13, filmowo.pl, Kubagaw, chyba nazwa drzewa, Rafał Mlawa, Weird Game, no kurde, pamiętam te niki naprawdę, Guzik Anonim. Cześć zombie, co ty tutaj robisz? Tak patrzę, szukam, czy są tutaj jeszcze jakieś niki takie teraz.
Znane Dontes. <laughs> Doknes, Dontes. No nie, chyba już tak nie kojarzę za bardzo ników z komentarzy. No ale tak czy inaczej, słuchajcie, no baza wybuchła bardzo spektakularnie. Pokażę wam, jak wygląda ta dziura tutaj. Okej, śmigamy do góry. Śmigamy do góry, śmigamy do góry. No i słuchajcie, tutaj zobaczcie, mamy ten potężny krater. No i rzeczywiście tutaj też nic nie przetrwało. Tam mamy, zobaczcie, nowy teren już generowany w Minecrafcie. Ach, stare bugi. Nie wiem, czy teraz się tak dzieje, że teren jest nagle urywany. Chyba nie, chyba już generator map nie jest tak bardzo mocno zmieniany. No dobra, słuchajcie, więc zobaczcie, tutaj wszędzie dookoła była woda. Nie ma tutaj nawet żadnych kabli, żadnych mechanizmów, nic się nie zostało, ale słuchajcie, został smok. O, i farma trzciny cukrowej. No spoko, dobra, niech tak będzie w takim razie. Farma trzciny cukrowej, zobaczcie, tutaj kawałek się ostał. No dobra, i tutaj mamy, słuchajcie, smoka. No jak widzicie, no zaraz wam się pokażę. Ten smok jest tutaj wycięty. Dokładnie, on jest wycięty w takiej skale, ponieważ jest to świat, który teraz edytuję i tak naprawdę tego smoka potrzebowałem gdzie indziej. No i słuchajcie, trochę się natrudziłem tutaj, żeby usunąć wszystkie kamienie, cały kamień dookoła. No i słuchajcie, ten smok tutaj nie jest tak naprawdę oryginalny z oryginalnej serii Minecraft Extreme Adventures. Jeśli chcecie zobaczyć oryginalnego smoka, to zapraszam do odcinka 99. To znaczy wygląda on tak samo, tylko że nie ma tutaj całej tej twierdzy i tak dalej, i tak dalej, bo ten smok jest wycięty. Dokładnie tak, MC Editem go wycinałem tutaj, żeby go przenieść na innego świata. Słuchajcie, no dobrze, może niedługo przekonacie się do jakiego świata, bo coś się tutaj naprawdę dużego kroi. Okej, słuchajcie, w takim razie dziękuję wam za oglądanie tego materiału. No dość wybuchowy odcinek. Ostatnio jakoś te odcinki katastroficzne u mnie na kanale są. Cały czas jakieś eksplozje, a mam w planach tak naprawdę jeszcze jeden odcinek tego typu. Więc dajcie znać, czy takie odcinki wam się podobają. Jeśli tak, to będzie ich więcej. Zostawcie łapeczkę w górę. Jeśli ktoś z was jeszcze nie subuje, to niech, słuchajcie, zasubskrybuje, będzie mi bardzo, bardzo miło. No i co? Tu się wlała woda. Aha, czyli tutaj chyba był drugi mechanizm gdzieś. No tak, tylko że on wybuchł, jak widzicie, więc niestety, ale nie otworzymy normalnie hali sław. Musieliśmy się dostać w taki chamski troszkę sposób. Dobra, słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie. Okej. No i to byłoby, słuchajcie, na tyle, więc przetestowaliśmy najmocniejsze TNT w Minecrafcie od kalendarza 2. Jeśli nie znacie kalendarza, to wpadajcie na linki w opisie, są tam jego mapy oraz jego kanał. Jeśli ktoś jeszcze z was nie widział jego kanału, to zapraszam, bo z tego co wiem, kalendarz zamierza nagrywać więcej filmów już niedługo. Nawet mówił, że jakiś maraton, słuchajcie, szykuje. Mam nadzieję, że to nie jest tajemnica, no ale wpadajcie, żeby zobaczyć jego materiały. Dobra, dzięki, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych filmach. No i słuchajcie, spokojnych i rodzinnych świąt wam życzę również. Dobra, cześć!